Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. E, aż dziwnie, dziw mnie <laughs> zbiera, jak sobie pomyślę, że już nagrywałam taki film na dwa tysiące dwudziesty, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i na dwa tysiące dwudziesty drugi teraz nagrywam. Em, co roku starałam się jednak wybierać albo dwadzieścia, albo dwadzieścia jeden książek na dany rok. Teraz pomyślałam, że w sumie, wiecie, mam jakieś sto pięćdziesiąt książek nieprzeczytanych, jak nie więcej na moich półkach. E, i wszystkie chciałabym przeczytać, co byłoby w sumie możliwe, gdybym nie kupowała żadnych innych. Em, dlatego wybrałam te dwanaście, chyba dwanaście czy trzynaście takich, które, em, postaram się przeczytać jak najszybciej, e, a najlepiej to w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Paradoksalnie pierwszą książką jest Ostatni, czyli powieść Mai Lunde, trzecia z tetralogii. Em, nigdy nie, nigdy nie zapamiętam, jak się nazywa ta te-, tetralogia. Ale tak, pierwszy tom był na temat pszczół, drugi na temat wody, a trzeci na temat chyba ziemi. Em, tak mi się wydaje. Pojawiają, pojawiają się tutaj konie Przewalskiego, legendarny gatunek, jedyny, e, na świecie dziko żyjących koni, zostaje odnaleziony na mongolskim stle-, stepie, bo mm, tak jak to było w przypadku poprzednich powieści w tej, mm, w tej serii, mamy tutaj trzy perspektywy, jednak nie jest to, e, powieść na temat, e, ziemi, tylko na temat odradzających się gatunków, wymierających i odradzających się gatunków zwierząt, zgaduję. Em, dzikich koniach i ostatnich ludziach. Także, e, ja jestem bardzo ciekawa. Wiecie, że mm, bardzo mi się podobała historia pszczół, niezwykle mnie ona zaskoczyła i wywołała we mnie... Mm, byłam w ogóle bardzo zdziwiona, dlaczego ja tak długo zwlekałam z tą książką i mam nadzieję, że z ostatnim nie będę zwlekała tak długo, jak to było w przypadku historii pszczół, która czekała na swoją kolej ponad rok. Ja wiem, ja wiem, wy się tego nie spodziewaliście. Na pewno chcieliście, ale się nie spodziewaliście. Mam nadzieję przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Nędzników, bo to jest kolejna bardzo polecana powieść e, Wiktora Hugo. Już teraz wiem, że się nie czyta Hugo, tylko Hugo. E, czy Igo właściwie. Igo. E, <laughs> Patrzcie, ile człowiek może się nauczyć z komentarzy. E, I tak, mam Nędzników w tym wydaniu dosyć starym mojej mamy. Mam nadzieję, że ktoś zdecyduje się na wznowienie, e, no bo jednak za granicą to jest chyba najbardziej znana literatu-, najbardziej znana pozycja z literatury klasycznej. A u nas jakoś się ją bardzo często pomija, też ze względu na to, że ciężko jest ją dostać. E, no i tak, ja nie wiem, o czym dokładnie są Nędznicy, wiem, że bardzo dobry jest film, wiem, że jest świetny, e, musical, wiem, że jest bardzo dobra ścieżka dźwiękowa, wiem, że wszystko jest dobre, natomiast samej historii jeszcze nie poznałam, e, a uważam, że warto, w szczególności, że no, em, tak jak... Ta książka jest jeszcze taka stara, że pachnie jak te stare powieści w bibliotece. Ślicznie. Żeby nie gadać głupot, bo nic nie wiem o tej książce, to powiem tylko, że mam nadzieję ją przeczytać jak najszybciej, ale stawiam sobie taki goal, żeby wszystkie te, całe te cztery tomy przeczytać do końca następnego roku. Kolejna powieść to W drodze Jacka Krakauera.
Te powieści z drogą w tytule jakoś tak bardzo mnie do siebie przyciągają. Czytałam też Drogę Cormaca McCarthy'ego. No i pora na W drodze, którą pamiętam, że Karolina za, za czasów gimnazjalnych bardzo lubiła. Mam nadzieję, że teraz się nie mylę co do czasów, kiedy Karo ją czytała. Też nie do końca wiem, o czym jest ta książka. Młody pisarz w towarzystwie przyjaciela i nieobliczalnego włóczęgi rusza w szaleńczą wyprawę po Ameryce. Podróżując autostopem i jeżdżąc kradzionym samochodem, szukają przygód, narkotyków, alkoholu i wolnej miłości. Na pierwszy rzut oka nie jest to powieść, po którą sama chciałabym sięgnąć, ale ponownie też słyszałam, że jest bardzo dobra i też słyszałam, że mi się spodoba, więc liczę tylko na tyle z jej strony. Dalej mamy książkę, której wznowienia się wreszcie doczekaliśmy, to znaczy doczekamy się w styczniu, czyli Miasteczko Middlemarch, powieść, powieść George Eliot. George Eliot była kobietą oczywiście, mniej więcej z podobnych czasów jak właśnie między innymi Dziwne losy Jane Eyre. Ja już tę książkę kiedyś zaczęłam, byłam na jakiejś stronie sto dwudziestej, coś w tym stylu, natomiast porzuciłam ją na jakiś czas i mam nadzieję do niej wrócić i przeczytać od razu dwa tomy. Um, to porzuciłam ją dlatego, że czytałam równolegle Targowisko Próżności, a obie te książki po pierwsze były pisane w podobnych latach, po drugie opowiadają po prostu o ludziach i wiecie, tam wielu ludziach, o może tak, bo ja na przykład Dziwne losy Jane Eyre mają też ten pierwiastek <laughs> wielo, wielopostaciowości, natomiast tam skupiamy się tak naprawdę na trzech czy czterech najważniejszych. Miasteczko Middlemarch, opowieść o kobietach i ona daje takie poczucie, że jak ważne są kobiety po prostu. I od razu mówię, że to nowe, nowe wydanie również będzie miało przekład Anny Przedpełskiej-Trzeciakowskiej, która w ogóle w tym wydaniu w starym z Pruszyńskiego ma nawet pięć stron swojej, swojego zdania od tłumaczki, w których zaznacza, że Miasteczko Middlemarch um, nie wiedzieć czemu dopiero w latach dziewięćdziesiątych doczekało się um, swojego tłumaczenia na język polski. Obiecuję, że ja jakoś tak tych książek nie posegregowałam, natomiast kolejna to jest powieść Elizabeth Gaskell, która przyniosła jej w ogóle um, popularność. Jest to Życie Charlotte Brontë, czyli powieść, którą ona pisała po śmierci swojej przyjaciółki, w której zawarła część listów, które wymieniały pod koniec życia Charlotte, w której um, prze- robiła wywiady z różnymi osobami, które miały wpływ na jej życie i tak dalej. Więc jest to typowa powieść biograficzna. I ja jestem jej ciekawa, bo jednak no nie da się ukryć, że Elizabeth Gaskell była również powieściopisarką, natomiast ona nie zyskała, jakiego, nie była bardzo doceniana po prostu. No a teraz jednak, jak już się mówi o jakiejś biografii sióstr, przede wszystkim właśnie Charlotte, bo naj, naj, na temat jej życia mamy naj, najwięcej um, zapisków. Przede wszystkim dlatego, że po pierwsze była najstarsza, po drugie y, najdłużej przeżyła i ona po prostu, wiecie, Mogło być tak, że wiecie, wyrzucała jakieś zapiski na temat swoich sióstr. Um, zresztą no, siostry się na pewno nie spodziewały takiej popularności, jakie przy, jaką przyniosły im je, ich książki. <laughs> Polski język, trudny język. E, także no, ciekawa jestem. Dalej mam kolejne tomy Diuny. Akurat tutaj w ręku trzymam Dzieci Diuny i mam też nadzieję, że po prostu w dwa tysiące dwudziestym drugim przeczytam do Dzieci Diuny razem z Dziećmi Diuny. Mesjasza mam plan w planach czytać w przerwie mm, świątecznej, dlatego że zostawiłam tę książkę u mamy. E, no ale tak, Dzieci Diuny, trzeci tom um, Diuny, <laughs> jak wszyscy wiemy. Um, no Diuna to też wszyscy na pewno wiemy, że to jest najbardziej znana powieść science fiction. E, powieść, która e, od podstaw ma stworzony świat, e, ma swoją religię, ma swoje... Tu, tu, na, na z tyłu, na pewno w pierwszym tomie, nie wiem jak w tym, e, są osobne, tu chyba tego nie ma. E, terminologia Imperium jest, e, no ale wiem, że w pierwszym tomie na pewno był e, wycięty fragment na temat osobnej po prostu religii tamtej planety. E, tamta planeta oczywiście oprócz nazwy Duna ma również nazwę Arrakis. Kolejnej powieści możliwe, że się po mnie nie spodziewaliście. E, to nawet nie, nie jest powieść, tylko to są wiersze. Wiersze Emily Dickinson. E, już kilkakrotnie wspominałam o tych mm, wierszach u, u siebie na kanale, natomiast e, planuję je już od dawna przeczytać, ale jako że zatrzymałam się bardzo z dziennikami Sylwii Plath, to nie planuję mm, zaczynać kolejnej książki, którą i tak planowałam czytać przez, przez dłuższy czas. Emily Dickinson, najbardziej znana poetka, e, najwy-, tak, amerykańska, e, która zmarła w roku osiemdziesiąt, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, zaledwie w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, więc bardzo młodo. E, jestem ciekawa wierszy, za każdym razem jak gdzieś na nie trafiałam, to one mi się bardzo podobały. Mimo że nie jestem wielką fanką e, wierszy i w ogóle poetów, mam tak naprawdę tylko dwa ulubione wiersze, e, to te mnie jakoś do siebie ciągną. E, I w klimacie wierszy przechodzę do Edgara Allana Poego e, i tutaj akurat mam opowieści miłosne, śmiertelne i tajemnicze, natomiast wydaje mi się, że oprócz opowieści są tutaj też wiersze. Jeżeli nie, to na pewno są w, w tej małej książeczce, czyli w mm, Miasto w morzu i inne utwory poetyckie tego autora. Także y, mam nadzieję się zapoznać z jego twórczością jeszcze w styczniu lub w lutym, bo uważam, że nie ma lepszego miesiąca na czytanie Poego jak, y, jak miesiące zimowe. Obym się na własnej skórze przekonała, jak świetny jest to poeta i pisarz. Był to poeta i pisarz. Zauważyłam, że ja bardzo lubię ożywiać autorów na tym kanale. Bardzo często zdarza mi się o nich mówić, jakby wciąż żyli. E, dlatego przejdźmy może do autora, który wciąż żyje. E, jest to autor powieści Willa, dziewczynka, dziewczyna z lasu.
No i tę książkę, po tę książkę sięgnęłam i chciałabym tak zaznaczyć, chciałabym się przymusić do jej przeczytania, bo wiem, że w styczniu albo w lutym wychodzi drugi tom, który zresztą w ogóle będzie bardzo ładną okładkę miał, bo będzie fioletowa. Willę bardzo mi polecaliście, polecała mi ją bardzo komentatorka Kamila, Kamila osiemdziesiąt trzy, także nie mogę się doczekać. To jest historia Willi, leśnej dziewczynki, którą, która pok- którą pokochały wilki, niedźwiedzie i las. No nie ukrywam, że ja bardzo lubię, mm, lubię przyrodę w powieściach dla dzieci, um, lubię jak ona jest wykorzystywana, a słyszałam też, że Willa jest naprawdę wyjątkową powieścią, jeżeli chodzi o literaturę dziecięcą, młodzieżową. Kolejna książka również należy do tych, do, dla których nie jestem w stanie znaleźć lepszej pory roku niż zima. E, Jest to Czarodziejska Góra Thomasa Manna, e, czyli powieść niemieckiego autora, której akcja rozgrywa się właśnie w Niemczech. E, Tylko nie jestem do końca pewna, czy to jest e, tam, gdzie on jedzie, to jest prawdziwe miasto, czy nie. E, Jest to sanatorium Berghof. Widać, że ktoś nie zna niemieckiego. Jest to historia mężczyzny, który jest no, dosyć młody, on tutaj ma dwadzieścia trzy lata i trafia do swojego kuzyna do sanatorium i zostaje tam siedem lat. To nie jest żaden spoiler, to już jest na początku, w takim wstępie napisane. No i nie ukrywam, że ja już tę powieść zaczęłam. Ona mi się bardzo podobała, jak przeczytałam te sto stron, bardzo tak po, po raz kolejny wysyciła mnie literacko. Natomiast nie do końca jestem fanką tego wydania, niestety. Nie jest naj-, najprzyjemniej dla oka wydana, ale planuję ją przeczytać właśnie teraz jeszcze na początku e, tego roku, bo chciałam w zeszłym roku, nie wyrobiłam się, a nie ukrywam, że nie chciałam tej książki czytać w żadną inną porę roku niż właśnie e, w zimę. Bardzo dużo o zimie teraz wspominam. Malowany Człowiek, czyli pierwszy tom cyklu demonicznego. Chciałabym zapoznać się z, z twórczością Petera Bretta, bo spotykałam się z naprawdę złymi opiniami, spotykałam się też z naprawdę dobrymi. Tutaj przede wszystkim, jak powiedziałam kiedyś o tych złych, to bardzo prężnie komentowaliście, że się mylę i że na pewno mi się spodoba. Zresztą polecała też tę książkę Zuza z kanału Zaksiążkowane. Chciałabym poznać, najpierw planuję przeczytać cykl demoniczny, ale mam również Pustynnego Księcia, też w tym nowym, bardzo ładnym wydaniu. Po raz kolejny to powiem, ale jeżeli jeszcze nie macie prezentu dla fana fantastyki, to te nowe wydania są absolutnie przepiękne. No i tak, też nie do końca wiem, o czym to jest. To jest, wiem, że to jest po prostu fantastyka, takie typowe high fantasy i że może mi się spodobać. Ciekawostka jest taka, że ja w ogóle kiedyś nie wiedząc, że jest, istnieje cykl demoniczny, kupiłam Otchłań, czyli piąty tom. Pamiętam, że ja nawet zaczęłam go czytać, ale nie rozumiałam i go sprzedałam. I dopiero tak naprawdę niedawno, bo ja wiem, z trzy tygodnie temu się dowiedziałam, że to jest jakby jedna seria. Nie wiem, czy to można czytać wyrywkowo, wydaje mi się, że nie.
Ale tak chciałam wspomnieć, że w sumie już kiedyś miałam podejście. Kolejna książka to Co mówią kości, czyli powieść em, napisana przez Sue Black, Mroczne tajemnice zbrodni. Sue Black jest, y, jest antropolożką sądową, ona napisała również Co mówią zwłoki, które też chciałabym bardzo przeczytać. E, jedyne, co mnie jakby blokuje, to jest... Ym, to jest to, boję się po prostu, że jej nie spodoba mi się, dlatego że miałam już podejście do podobnej e, tematyki, tylko że w kontekście e, nie antropologa sądowego, tylko, mm, tylko patologa sądowego, nie patologa. Znaczy patologa w sumie to też. Tak czy inaczej czytałam Niewyjaśnione okoliczności i ta książka mi się bardzo nie podobała. E, I trochę mam dlatego taki opór przed nią, natomiast e, jestem ciekawa, mam nadzieję, że mi się spodoba e, i też już się do niej zabieram kilka miesięcy, bo tak naprawdę od czasu jak ją kupiłam, a to było w wakacje, e, to cały czas o niej myślę, natomiast ciągle mam coś ważniejszego i ciągle sięgam po coś innego, a myślę, że warto, w szczególności, że to jest tematyka, która bardzo mnie interesuje. I ostatnia powieść to coś, o czym w sumie nawet myślę <laughs> jeszcze na końcówkę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli Biblioteka o północy. Powieść, która została mi polecona przez, yy, przez sprzedawcę na warszawskich targach książki, sprzedawcę, bo to jest yy, sprzedawcę zysku. Sprzedawcę z zysku, pan mówił mi, że lubi bardzo inną powieść tego, tego autora, yy, a tej nie może się doczekać, bo z tego co pamiętam, on jeszcze jej w tamtym momencie nie czytał. E, Biblioteka o północy jest historią, e, kobieta popełnia samobójstwo, samobójstwo e, i trafia do biblioteki, w której e, są różne, może trafić do różnych momentów swojego życia i zobaczyć, co by, jakby to inaczej mogło wyglądać. E, jestem bardzo ciekawa, bo ten motyw w ogóle świetnie brzmi. On jest czymś, co jakby wpadło mi w ucho i nie może z niego wypaść. Ja bardzo lubię takie książki, lubię powieści, w których jest ten element realizmu magicznego. I ostatnio mam bardzo dużą ochotę właśnie na tego typu powieści, także nie mogę się doczekać. Jeżeli czytaliście, to dajcie mi znać. Zresztą jeżeli czytaliście którąkolwiek z tych książek, to dajcie mi znać w komentarzach, co o nich sądzicie. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze i tak samo jak to było rok temu i dwa lata temu, zostawcie w komentarzu swoje plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wróćcie za rok, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim e, i sprawdźcie, czy udało Wam się je spełnić. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!